Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak korzystać z mikrofonu w C S dwa oraz przede wszystkim jak ustawić przycisk, pod którym będziemy mieli aktywny mikrofon. Więc powinniśmy przede wszystkim wejść w ustawienia gry. Następnie wejdźmy w dźwięk oraz tutaj będzie opcja włącz głos w tej grze. Należy się upewnić, że mamy opcję naciśnij, aby mówić. Mamy oczywiście tutaj dwie opcje, możemy również kompletnie włączyć mikrofon w ten sposób, jeżeli nie chcemy korzystać z niego, natomiast jeżeli chcemy, mamy opcję, e, tak zwanego push to talk. E, następnie powinniśmy przejść do klawiatura i mysz i opcję komunikacji. Tutaj mamy użyj mikrofonu, możemy kliknąć na to pole i następnie wcisnąć przycisk, który chcemy korzystać do korzystania z mikrofonu. Więc na przykład, jeżeli tak będzie komuś wygodnie, możemy ustawić ukośnik jako przycisk do korzystania z mikrofonu. I następnie, kiedy wyjdziemy z ustawień, będziemy w trakcie gry, naciśniemy ukośnik, w tym momencie nasz mikrofon będzie aktywny i wszyscy nasi teammates będą nas, nas słyszeć w grze. I to tyle, jeżeli możesz, to zostaw suba oraz łapkę. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.